Państwowa Inspekcja Pracy pochwaliła się, że wykonała kawał ciężkiej i w większości niestety niepotrzebnej, a nawet szkodliwej pracy. Ja wiem, że tutaj są posłowie, którzy wśród przedmówców, którzy chcieliby smagać biczem przedsiębiorców, którzy chcieliby, żeby Państwowa Inspekcja Pracy jak straż pożarna przyjeżdżała na sygnale zmierzyć tam te 1,5 metra odstępu między pracownikami, albo tacy, którzy uważają, że w ogóle to jest najbardziej instytucja potrzebna w Polsce, jak pan poseł Sterczewski. To już pal licho tam, że są przedsiębiorstwa, czy nieważne, że miał kto kontrolować przedsiębiorstwa, to jest najważniejsza instytucja. Ale mnie się niestety wydaje, że im bardziej bezsensowny przepis, tym większa gorliwość w jego sprawdzaniu. Niedziele handlowe, sprawdzanie masek, mycia rąk w zakładach pracy. Zamiast sprawdzić legalność tych przepisów, zamiast chronić pracowników przed tymi nielegalnymi przepisami, to państwo z uporem maniaka kontrolowali to, czy oni siedzą w 1,5 metra od siebie. Im więcej kontroli, zwracam uwagę, tym więcej nielegalnego zatrudnienia. W 2018 roku 10%, w 2019 11%, w 2020 13%, więc chyba nie przynosi to spodziewanych efektów. Być może jest tak, że to jednak nie ilość kontroli o tym decyduje, tylko ilość bezsensownych przepisów albo na przykład bezsensowne podnoszenie płacy minimalnej. Tak się musi kończyć po prostu. Także zwracam pod uwagę taki pomysł, że to może nie tędy droga.
Dziękuję bardzo.